To, że nie pamiętamy historii naszych przodków, naszych dziadków, albo tylko coś obiło nam się o uszy, nie znaczy, że to zniknęło, że tak sobie wyparowało. To wszystko jest w nas, w naszym ciele, w naszej skórze, w naszym D N A, w naszych komórkach, w naszych emocjach, w naszej podświadomości. I otwierając się na traumę rodową, otwieramy się również na dary płynące z tego rodu. No, nasi przodkowie nie mogli sobie na to pozwolić, ale my możemy. Z tym, że najpierw trzeba zobaczyć tej traumie w oczy. A wiemy, jakie były czasy. Często powojenne, często bardzo biedne, często nadużycia, śmierci dzieci, jakieś nałogi, no w ciągłej walce o przetrwanie, tak? Nikt się nie miał czasu zajmować pierdołami, bo były zupełnie inne rzeczy.
I
Większość tych tajemnic jest zamieciona pod dywan. No bo, no bo nie chcemy, tak? Nie chcemy przeżywać tego, co przeżywała nasza babcia podczas wojny. Nie chcemy przeżywać agresywnego dziadka. To nie są fajne rzeczy, ale jeżeli sobie na to pozwolimy i zobaczymy, że tam nie ma nic groźnego i przyjmiemy te trudy, te trudy naszych dziadków, ich rodziców, to naprawdę otwieramy się na coś pięknego, do czego oni nigdy nie mogli mieć. I wtedy już świadomie możesz wybrać swoją nową historię.
dostępu.
Czy skorzystasz z tych darów? Twój wybór. Czy będziesz powielał automaty tego, co robili dziadkowie? Twój wybór. Ale będzie już to świadome. Ujrzy to światło świadomości. Straci moc. I można już wtedy wyjść poza uwarunkowanie rodowe. Dzięki. Bardzo proszę, jeżeli uważasz, że to, o czym się dzielę, ma wartość, zasubskrybuj mój kanał YouTube. Wszystkie linki w opisie, w poście. Dzięki.